Czasem tragedia uderza nie wtedy, kiedy się jej spodziewamy, ale w chwili, gdy wydaje nam się, że świat jest spokojny, wszystko jest w porządku, a życie toczy się dalej, w rytmie znanych dźwięków. Tak było właśnie z Martą Lipińską, jedną z najwybitniejszych aktorek polskiego teatru i kina, kobietą, która przez dekady była symbolem elegancji, kultury, inteligencji i wrażliwości artystycznej. Latami budowała swoją legendę, bez skandali, które sprawiłyby, że o niej mówiono. Dla niej wystarczyła prawda. Prawda emanowała ze sceny, z jej głosu, z jej gestów. A jednak cztery godziny temu Polska milczała. Wiadomość o tragedii, potwierdzona przez córkę aktorki, uderzyła w opinię publiczną jak grom z jasnego nieba. Pierwsze słowa, pierwsze łzy, pierwsze nagłówki – wszystko to było nieoczekiwanym ciosem. Bo choć Marta Lipińska była u szczytu formy, choć dawno wycofała się z życia publicznego, nikt nie był przygotowany na jej odejście. Jej obecności, jej ciepła, jej mądrego milczenia brakowało. Ale dzisiejsza cisza jest inna, ciężka, nieunikniona, bolesna. Zaledwie cztery godziny temu media zaczęły donosić o pierwszych oznakach, że coś się stało. Najpierw niejasne, niezweryfikowane informacje, potem coraz bardziej szczegółowe relacje naocznych świadków, a w końcu oficjalne oświadczenie rodziny. Te minuty wydawały się wiecznością. Rozdzwoniły się telefony w redakcjach, portale informacyjne zaczęły aktualizować wiadomości, a użytkownicy mediów społecznościowych pytali, czy to prawda, co się stało, dlaczego nikt wcześniej nic nie powiedział. I wreszcie pojawiła się ona, córka Marty, która latami strzegła prywatności matki, stojąca niczym tarcza między nią a światem zewnętrznym. Kiedy rozmawiała z dziennikarzami, nikt nie był przygotowany na to, co powie. Jej głos był zdławiony, ręce się trzęsły, a ból na twarzy mówił wszystko. To był moment, w którym wszyscy zdali sobie sprawę, że to, co wydawało się zwykłą plotką, stało się tragiczną i nieodwracalną prawdą. Aby zrozumieć, dlaczego ta tragedia poruszyła setki tysięcy ludzi, musimy cofnąć się w czasie. Do historii aktorki, która nie tylko potrafiła grać emocjami, ale także je kreować, przekazywać i chronić. Marta Lipińska należała do pokolenia artystów, którzy wierzyli, że sztuka nie potrzebuje skandalu, by dotrzeć do publiczności. Jej role były eleganckie, autentyczne i pełne subtelności. Potrafiła przekazać więcej jednym spojrzeniem niż ci, którzy monologowali całe epizody. Dla wielu Polaków symbolizowała to, co w kulturze najcenniejsze – klasę, profesjonalizm i siłę wewnętrzną.
Jej głos był jednocześnie miękki i zdecydowany, a ruchy pewność siebie kobiety, która rozumiała, co znaczy uczciwość w swoim zawodzie, a przede wszystkim siebie. Nie była aktorką szukającą sławy. Nie komentuje rzeczywistości w mediach społecznościowych, nie angażuje się w konflikty i nie zabiega o uwagę kamer. Jej życie rodzinne zawsze pozostawało w cieniu, świadomy, konsekwentny i pełen szacunku wybór. Dlatego wiadomość o tragedii, jaka dotknęła jej rodzinę, wywołała tak silny szok. Jej dom, dotąd spokojny, nagle stał się areną dramatu, o którym mówi cały kraj. Jak to zwykle bywa w tego typu historiach, pierwsze sygnały pojawiły się znacznie wcześniej. Osoby z bliskiego otoczenia aktorki wspominają, że w ostatnich tygodniach Marta wyglądała na zmęczoną i przygnębioną, jakby coś w jej wnętrzu zaczynało gasnąć. Nie były to jednak jednoznaczne oznaki tragedii. Z wiekiem zwalniamy tempo, słabniemy i zaczynamy wycofywać się z pewnych aktywności. I wszyscy, którzy znali Martę Lipińską, myśleli, że to po prostu naturalna kolej rzeczy. Prawda okazała się jednak o wiele trudniejsza. Jej córka miała powiedzieć w krótkim i emocjonalnym oświadczeniu: Mama walczy od dawna, nie rozmawiamy o tym publicznie, bo ona nie chce. Chce spokoju, chce ciszy. Jej słowa są przepełnione zarówno miłością, jak i bezradnością, bo czasami nawet największa miłość nie jest w stanie zapobiec tragedii. To, co wydarzyło się cztery godziny temu, to nie tylko news. To rodzinna tragedia, która pozostanie w sercach bliskich przez miesiące, a nawet lata. Córka Marty, próbując rozmawiać z dziennikarzami, nie mogła powstrzymać łez. Jej usta drżały, głos drżał, a każde słowo zdawało się wyrywać z głębokiej, wciąż świeżej rany. Powiedziała: tak, zgadza się, mama odeszła. To dla nas straszny czas. Prosimy o uszanowanie jej. Słowo odeszła zawisło w powietrzu, niczym ciężka kurtyna. Nastała cisza tak głośna, że zdawało się, jakby cały świat wstrzymał oddech. W tym momencie setki osób zgromadziły się przed domem rodzinnym, tysiące przed telewizorami, a miliony internautów poczuły coś nie do opisania. Smutek, żal, ale i poczucie straty, jakby odeszła nie tylko aktorka, ale ktoś im bliski, ktoś, kto był częścią polskiego życia przez dekady. Media zareagowały bardzo szybko. Na pierwszej stronie Teatru Współczesnego, w którym Marta pracowała niemal całe życie, natychmiast pojawiło się czarne zdjęcie.
Aktorzy publikowali krótkie, emocjonalne posty. Fani dzielili się wspomnieniami, zdjęciami i momentami z jej najsłynniejszych ról. Ale najbardziej wzruszające słowa padły z ust młodej aktorki. Nie znałam jej, ale dorastałam śpiewając jej głos. To była część mojego dzieciństwa. Dziękuję. Bo Marta Lipińska była prawdziwą artystką, która nie tylko grała, ale i towarzyszyła ludziom w ich życiu. I właśnie dlatego jej odejście jest tak głęboko bolesne. Dla rodziny Marty nadchodzą najtrudniejsze dni. Rozpocznie się formalna część ceremonii pożegnalnej. Przygotowania, rozmowy, trudne decyzje, gdy serce jest w rozterce. Ale jest jeszcze druga strona tej historii. Taka, której nikt inny nie dostrzega. Pustka, cisza w domu, przedmioty, które nagle stają się zbyt ciężkie, by je dotknąć, zdjęcia, na które trudno patrzeć, ale których nie sposób ukryć. Córka Marty, niegdyś silna, zdeterminowana i prostolinijna, jest teraz cieniem samej siebie. Media uchwyciły moment, w którym nie mogła powstrzymać łez, wspominając ostatnie chwile spędzone z matką. Jej słowa były krótkie, ale głębokie. Byłam z tobą. Trzymałam cię za rękę. Nie byłeś sam. To proste zdanie stało się symbolem tej tragedii. Symbolem miłości, która trwa do ostatniego tchnienia. Tej historii kończy się tam, gdzie rozpoczęła się żałoba narodowa. Marta Lipińska była kimś więcej niż aktorką. Była częścią kultury, częścią historii, częścią serc widzów. Jej odejście nigdy nie zostanie zapomniane, a każdy dzień przyniesie nowe wspomnienia, nowe pożegnania, nowe refleksje nad głębokim śladem, jaki pozostawiła. Ale to dopiero początek historii, bo prawdziwa historia zaczyna się, gdy świat próbuje zrozumieć, co naprawdę się wydarzyło. Tej poruszającej historii rozpoczyna się tam, gdzie kończą się początkowe emocje, a zaczyna zimne, trudne i bolesne pytanie. Co tak naprawdę wydarzyło się w ostatnich dniach życia Marty Lipińskiej? W miarę jak emocje opadają, a początkowa niedowierzanie ustępuje miejsca głębokiej refleksji, coraz więcej osób, zarówno bliskich aktorki, jak i jej fanów, zaczyna się zastanawiać, czy oznaki tragedii nie pojawiły się wcześniej. Czy można je było wykryć? Czy można było podjąć jakąś reakcję? A przede wszystkim, czy można było jej zapobiec? To pytania, na które odpowiedzi są bolesne, niejednoznaczne i przepełnione ludzką bezradnością. Chociaż Marta Lipińska przez lata żyła w cieniu, unikając ważnych wywiadów i czerwonych dywanów, jej bliscy i ci, którzy mieli okazję regularnie ją widywać, zaczęli dostrzegać, że coś zmieniło się w jej zachowaniu.
Zmiany te nie były nagłe, ani nie były wyraźnymi oznakami zbliżającej się tragedii, lecz raczej subtelnymi sygnałami, które niestety pojawiły się dopiero z perspektywy czasu. Przyjaciółka aktorki wspomina, że przez ostatni miesiąc Marta wyglądała na zmęczoną jak zwykle. To nie była po prostu starość, ani chwilowa słabość. Było w niej coś, jakby traciła wewnętrzną energię, powiedziała w nieformalnym komentarzu. Inna bliska współpracowniczka teatru zauważyła, że Marta w ostatnich dniach rzadziej odbierała telefony, a czasami nie odbierała interkomu, mimo że wiedziała o połączeniu. Jej córka przypisała to jej spokojowi, potrzebie ciszy i zmęczeniu. I rzeczywiście nikt nie podejrzewał, że kryje się za tym coś głębszego. Kiedy córka aktorki potwierdziła tragedię, dodała stwierdzenie, które odbiło się echem w opinii publicznej. Matka długo się męczyła, ale nie chciała, żeby ktokolwiek się o tym dowiedział. Te słowa otworzyły drzwi do rozdzierających serce spekulacji. Jaki był powód tej potrzeby ukrywania się? Dlaczego aktorka, która przez całe życie była szczera i otwarta w swojej sztuce, postanowiła milczeć o własnym bólu? W społeczności pojawiły się trzy główne hipotezy. Hipoteza jeden. Duma artystki. Marta Lipińska należy do pokolenia, które nauczyło się mierzyć z chorobą w milczeniu. Dla wielu artystów jej pokolenia choroba jest czymś prywatnym, czymś, co nie powinno stać się częścią wizerunku publicznego. Być może Lipińska nie chciała być zapamiętana jako osoba chora, słaba i potrzebująca pomocy. Chciała, by publiczność zapamiętała ją jako silną, elegancką i z klasą aktorkę. I wielu ludzi dziś mówi, tak, to jej bardzo pasuje. Hipoteza dwa. Ochrona rodziny. Przez wiele lat córka aktorki była jej najbliższą powierniczką. Być może Marta nie chciała narażać jej na cierpienie, nie chciała być ciężarem, nie chciała widzieć strachu w oczach bliskich. To częsty błąd życzliwych, empatycznych ludzi. Ukrywają swoje problemy, żeby nie martwić innych. Trzecia hipoteza. Cicha walka, której nikt nie ma prawa być świadkiem. Niektórzy bliscy aktorki uważają, że Marta zmagała się z nieuleczalną chorobą. Chorobą, którą zaakceptowała z diagnozą, ale nie chciała uczynić z niej centrum swojego życia. Wolała cieszyć się tym, co miała, niż czynić z choroby główny temat rozmów. Córka Marty wspomina swoją ostatnią rozmowę z matką. Była krótka, ale wymowna. Powiedziała: moja matka powiedziała mi, żebym niczego nie zmieniała, żebym żyła normalnie. Uśmiechnęła się.
Teraz wiem, że chciała mnie do tego przygotować. Te słowa brzmią dziś jak przeczucie tragedii, której nikt nie mógł zapobiec. Głos jej córki, jej niepewna wymowa i usta, które nieustannie próbowały formułować słowa, ale im się to nie udawało. Te obrazy były rozdzierające serce. Według informacji przekazanych mediom w nieformalnych rozmowach, a także zeznań osób przebywających w pobliżu domu aktorki, ostatnie godziny potoczyły się następująco. Marta Lipińska spędziła poranek spokojnie i cicho. Cieszyła się porannym światłem. Zazwyczaj siadała przy oknie, patrząc w wiosenne niebo. Tego dnia nie było inaczej. Zjadła śniadanie i wypiła herbatę. Jej córka odwiedziła ją tuż przed południem. Rozmawiały, śmiały się. A przynajmniej tak powiedziała jej córka, która wciąż nie może uwierzyć, jak prosta rozmowa tak szybko przerodziła się w tragedię. Nikt jednak nie zdradził szczegółów. I nic dziwnego, są chwile tak prywatne, że nie powinno się o nich mówić publicznie. Wiemy tylko jedno. Tragedia wydarzyła się szybko i bez ostrzeżenia. Córka Marty była pierwsza, która zareagowała. To ona zadzwoniła pod numer dziewięćset jedenaście, to ona była przy niej, to ona trzymała matkę za rękę. Przeżyła chwile, których większość ludzi nigdy by sobie nie wyobraziła. Członek rodziny powiedział, zrobiła wszystko, co mogła. Nie mogła zrobić nic więcej. Te słowa, choć prawdziwe, nie przynoszą pocieszenia. Jak można pogodzić się z faktem, że wszystko zostało zrobione, a tragedii nie udało się zapobiec? Kiedy przyjechała karetka, ratownicy medyczni natychmiast przejęli kontrolę nad sytuacją. Walczyli. W takich chwilach liczy się każda sekunda. Sąsiedzi mówili, że widzieli ratowników wbiegających po schodach z apteczkami pierwszej pomocy, a kilka minut później wychodzących ze sprzętem do resuscytacji. Ale czasami nawet najlepszy sprzęt i najwyższe umiejętności nie wystarczą. Ratownicy medyczni powiedzieli tylko jedno. Zrobiliśmy wszystko. Kiedy lekarze odeszli, córka Marty wiedziała, że nie ma już nadziei. Dom, który zawsze był pełen światła, nagle stał się miejscem nieopisanego smutku. Dopiero kilka minut później poinformowano media, ponieważ informacje zaczęły już wyciekać. A zaledwie cztery godziny wcześniej cała Polska zamarzła. Dlaczego doszło do tragedii? Czy można ją było przewidzieć? Czy Marta Lipińska cierpiała w milczeniu bardziej niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić? Te pytania będą nadal ujawniane w nadchodzących tygodniach, a odpowiedzi, choć trudne, zaczną pojawiać się w kolejnych rozdziałach tej historii. Tej poruszającej historii otwiera się w momencie, w którym tragedia stała się już faktem, a pierwsze łzy, choć jeszcze gorące, zaczęły mieszać się z refleksją i pamięcią.
Gdy minęły pierwsze godziny szoku, Polska zaczęła żegnać Martę Lipińską tak, jak żegna się nie tylko wybitną aktorkę, lecz także człowieka, który przez dziesięciolecia był częścią zbiorowej świadomości. Po jej odejściu pozostała cisza, ale nie była to pustka. To była cisza pełna głosów, wspomnień, obrazów i emocji, które teraz, po latach, wracają z niezwykłą intensywnością. Już kilka godzin po potwierdzeniu tragedii sieć zapełniła się wspomnieniami. Nie tylko od znanych aktorów czy reżyserów, ale przede wszystkim od zwykłych ludzi, którzy przez lata oglądali Martę Lipińską na ekranie telewizora. To oni pisali, dorastałam z jej głosem. Moja mama oglądała ją codziennie, ja potem też. To koniec pewnej epoki. Takich komentarzy były tysiące, bo Marta Lipińska była kimś więcej niż aktorką. Była symbolem emocji, kultury i wartości, które dziś stają się coraz rzadsze. Jej rola nie ograniczała się do sztuki. Ona była częścią życia wielu ludzi. To właśnie dlatego jej odejście tak boli. Wspomnienia od aktorów były równie poruszające. Niektórzy mówili o jej serdeczności, inni o dyscyplinie, którą miała w pracy, jeszcze inni o niezwykłej pokorze, którą zachowała mimo ogromnego sukcesu. Reżyser, który pracował z nią przez wiele lat, napisał: Nie znałem drugiej takiej osoby. Nigdy nie pracowałem z kimś, kto był jednocześnie tak silny i tak delikatny. Jej obecność zmieniała atmosferę w całej sali. Córka Marty Lipińskiej, która jako pierwsza potwierdziła tragedię, stała się w tych dniach mimowolnym głosem rodziny. Jej łzy, jej drżący głos, jej krótkie, urwane zdania stały się symbolem bólu, którego doświadczają ci, którzy stracili nie artystkę, lecz matkę. Znajoma rodziny powiedziała: ona jest jak w transie, chodzi, mówi, robi to, co trzeba, no ale jej oczy są puste. Bo żałoba to nie tylko smutek, to dezorientacja, poczucie nagłej utraty stabilności, świat, który w jednej chwili stał się obcy. Nawet najbliżsi przyjaciele nie chcą z nią rozmawiać o szczegółach tragedii, bojąc się dotknąć rany, która jeszcze się nie zamknęła. Wiadomo jednak, że córka aktorki spędziła z matką każdą możliwą chwilę. Była przy niej do końca i że dziś jej największym pragnieniem jest to, aby zachować godność Marty w tych trudnych dniach. Teatr Współczesny, z którym Marta Lipińska była związana przez większość swojej kariery, natychmiast ogłosił żałobę artystyczną. Odwołano spektakle, zapalono znicze przy wejściu, a na scenie głównej ustawiono jedno krzesło. To, na którym najczęściej siadała podczas prób. Aktorzy, którzy dowiedzieli się o tragedii w trakcie przygotowań do spektaklu, wspominali później, że w teatrze zapanowała cisza tak głęboka, jakiej nigdy wcześniej nie słyszeli. Jedna z młodszych aktorek powiedziała: to było tak, jakby czas się zatrzymał.
Jakby ktoś zgasił światło w miejscu, które zawsze było pełne energii. Instytucje kultury w całym kraju wywiesiły czarne wstęgi. Ministerstwo Kultury wydało oficjalne oświadczenie, podkreślając, że Polska straciła nie tylko wielką aktorkę, ale również człowieka, który przez lata budował mosty między pokoleniami. Choć rodzina nie ogłosiła jeszcze oficjalnej daty pogrzebu, wiadomo, że ceremonia przyciągnie tłumy. Zdarzało się to już wcześniej w przypadku największych ikon polskiej kultury i będzie się powtarzać. Źródła bliskie rodzinie twierdzą, że ceremonia będzie kameralna, zgodnie z życzeniem Marty, ale pozwoli na udział tysięcy osób w żałobie. Krążą pogłoski, że miejsce pochówku będzie otwarte dla publiczności przez kilka godzin. Ceremonia pożegnalna będzie transmitowana z udziałem aktorów Teatru Współczesnego. Rozważana jest transmisja specjalnego nabożeństwa żałobnego w polskiej telewizji. Kulturalne znaczenie Marty Lipińskiej jest oczywiste, ale teraz widzimy, jak ważna była dla ludzi, zwykłych ludzi, którzy nigdy jej nie spotkali, a mimo to czują, że stracili bliską osobę. Trudno podsumować aktorskie osiągnięcia Marty Lipińskiej w jednym zdaniu. Jej role były bardzo różnorodne, od poważnych dramatów, przez lekkie komedie, po uwielbiane przez pokolenia role radiowe. Ale to, co po sobie zostawiła, to nie tylko filmy i występy. To także klasa, której brakuje w dzisiejszym, pełnym skandali świecie. Pokora, której brakuje nawet współczesnym celebrytom. Szacunek dla ludzi, zarówno kolegów, jak i publiczności. Jak ujął to jeden z aktorów, Marta zawsze powtarzała, talent to dar, a człowieczeństwo to wybór. I dokonywała tego każdego dnia. Kiedy pyta się ludzi na ulicy, kim jest dla nich Marta Lipińska, odpowiedź jest wzruszająca. Głos mojego dzieciństwa. Symbol dobrej kultury. Ostatnia kobieta na scenie. Człowiek niezastąpiony. I tak właśnie zostanie zapamiętana jako artystka, matka, kobieta pełna ciepła, której obecność jest niczym kojący głos w chaotycznym świecie. W rozmowach z rodziną i przyjaciółmi wyłonił się temat. Marta chciała, aby ludzie pamiętali o ważnych wartościach, prostocie, szczerości, cieple. Podoba się, że powiedziała: ludzie zapominają, że życie nie składa się z wielkich rzeczy, lecz z małych chwil. Trzeba je pielęgnować. Te słowa brzmią dziś jak jej nieoficjalny testament. Jako motto powinniśmy je pielęgnować. Chociaż jej życie dobiegło końca, legenda Marty Lipińskiej dopiero się zaczyna. Bo legenda nie rodzi się ze śmierci, ale ze sposobu, w jaki pamiętamy osobę, którą straciliśmy. Marta pozostawiła po sobie coś więcej niż tylko artystyczne dziedzictwo.
Serce, które bije dla kultury, rodziny i Polski. Dlatego jej odejście jest powszechnym smutkiem dla całego pokolenia jej rówieśników, dla starszych osób, które dorastały z jej rolami i dla młodych, którzy teraz odkrywają jej niezwykły talent. Jeśli chcesz, historia Marty Lipińskiej dobiega końca, a pytanie, które w ostatnich tygodniach zadawali sobie zarówno jej bliscy, jak i miliony Polaków, wciąż wisi w powietrzu. Jak tak wielka artystka, tak ukochana kobieta, tak ciepła matka mogła udźwignąć taką tragedię, o której nikt nie wiedział? Na to pytanie, pełne bólu i bezradności, nie ma jednej odpowiedzi. Jedno jednak pozostaje pewne. Marta Lipińska była ikoną, a jednocześnie prawdziwą osobą i właśnie to czyni jej historię tak poruszającą. W ciszy, która zapadła po ujawnieniu tragedii, jej córka, zszokowana, zmęczona, ale niezwykle odważna, powtórzyła słowa, które wzruszyły Polskę do łez. Matka zawsze chroniła wszystkich przed swoim bólem. Teraz musimy chronić jej pamięć. To właśnie ta pamięć jest dziś najważniejsza. Jest mostem między tym, co minęło, a tym, co wciąż żyje w sercach widzów. Choć Marta Lipińska zginęła w tragedii, którą nie chciała dzielić się ze światem, pozostawiła po sobie coś znacznie większego niż żałoba. Dziedzictwo, które przetrwa, dopóki historia będzie opowiadana. Jej role teatralne i filmowe pozostają jednymi z najpiękniejszych w historii polskiej kultury. Widzowie pamiętają jej głos, spojrzenie i charakterystyczny sposób przekazywania emocji. Ale dopiero teraz, gdy prawda o jej ostatnich miesiącach wychodzi na jaw zza kulis, Polacy zaczynają dostrzegać jej prawdziwą siłę. Najważniejszą rolą w jej życiu nie była ta, którą odegrała na scenie, ale ta, którą odegrała w ciszy. Rola matki, kobiety i człowieka, który z godnością znosił to, czego inni nie widzieli. Wielu internautów pisało, że czuli się, jakby stracili bliską osobę. Wiadomość o tragedii Marty Lipińskiej była wstrząsem. Ludzie tacy jak ona zdawali się trwać wiecznie, dopóki rzeczywistość nie uświadomiła nam, że nawet najwięksi artyści nie mogą uciec od ludzkiej kondycji. Ale w każdym końcu kryje się początek. I choć ból jej rodziny będzie trwał wiecznie, jedno jest pewne. Prawda, którą postanowiła ujawnić jej córka, była konieczna. Nie po to, by wywołać falę oburzenia, ale by zamknąć rozdział, którego nie dało się zamknąć milczeniem. Tragedia Marty Lipińskiej ma teraz głos. I ten głos rezonuje w sercach tych, którzy ją kochali i szanowali. Apel do widzów: Jeśli chcecie być częścią tej historii, zostańcie z nami. Drogi czytelniku, jeśli doczytałeś do tego miejsca, to znaczy, że los Marty Lipińskiej poruszył ciebie, jak i miliony innych. To znaczy, że nie jesteś obojętny. A to jest dziś ważniejsze niż kiedykolwiek. Dlatego proszę cię, jeśli cenisz moją pracę jako dziennikarki, która od lat bada historię polskich gwiazd, jeśli chcesz otrzymywać więcej analiz, reportaży, śledztw i poruszających historii o życiu artystów, których kochamy, gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To nie jest zwykły kanał informacyjny. Tutaj opowiadam prawdziwe historie, często trudne, ukryte i bolesne. Wyjaśniam wydarzenia, których inni nie odważą się poruszyć. Przemawiam w imieniu rodzin, które chcą, aby pamięć o ich bliskich trwała. Łączę emocje, dociekliwość i człowieczeństwo, bo za każdą historią kryje się człowiek. Twoja subskrypcja daje mi możliwość kontynuowania tej misji. Pozwala mi dotrzeć do źródeł, rozmawiać z rodzinami, analizować fakty i dzielić się nimi w sposób uczciwy, empatyczny i oparty na rzetelnym dziennikarstwie. A przede wszystkim subskrypcja to znak, że pamięć o ludziach takich jak Marta Lipińska nie zblaknie. Będą żyć dalej w historiach, które wspólnie tworzymy. Jeśli więc chcesz być częścią tej społeczności, ludzi, którzy nie tylko czytają, ale rozumieją i współczują, kliknij subskrybuj. Nie po to, by zwiększyć liczbę czytelników, ale po to, by stworzyć miejsce, w którym liczy się prawda. Dziękuję za przeczytanie tej historii. Dziękuję, że tu jesteś. Dziękuję za pamięć. Dołącz do nas i pomóż mi dalej opowiadać historię, o której wielu milczy.